W tym filmie wyjaśnię Ci znaczenie Nilu dla gospodarki i kultury. Dowiesz się, dlaczego Nil jest tak ważny dla Egiptu i innych krajów w Afryce Północno-Wschodniej. Nil jest najdłuższą rzeką na świecie i niezbędnym źródłem wody dla milionów ludzi. Przepływa przez kilka krajów, w tym Egipt i Sudan. Bez Nilu życie w wielu z tych regionów byłoby praktycznie niemożliwe. Rolnictwo i zaopatrzenie w wodę są silnie zależne od Nilu. Dzięki regularnym powodziom Nilu powstaje żyzna gleba, idealna do uprawy roli. Szczególnie uprawia się tu ryż, pszenicę i bawełnę. Woda z Nilu dostarcza polom składników odżywczych niezbędnych do wzrostu roślin. To rolnictwo jest ważną podstawą wyżywienia ludności. Nil od wieków służy jako ważny szlak handlowy. Statki mogą korzystać z rzeki, aby przewozić towary z jednego regionu do drugiego. Również miasta położone wzdłuż Nilu korzystają z handlu i gospodarczych powiązań z innymi częściami świata. Rzeka umożliwia efektywny transport dużych ilości towarów. W starożytności Nil miał kluczowe znaczenie dla rozwoju kultury egipskiej. Egipcjanie czcili rzekę jako Boga i uważali ją za źródło życia. Rzeka odgrywała dużą rolę w religii i mitologii egipskiej. Wiele świątyń i pomników zostało zbudowanych wzdłuż Nilu. Nil wpływa na klimat w Afryce Północno-Wschodniej. Zapewnia wilgotniejsze warunki w regionie, co sprzyja wzrostowi roślin i życiu zwierząt. Dzięki Nilowi powstają oazy, w których mogą rozwijać się rośliny i zwierzęta. Przyczynia się to do różnorodności flory i fauny w tym rejonie. Egipt zawdzięcza swój wczesny rozwój i wzrost potęgi między innymi Nilowi. Rzeka umożliwiła wczesne i stabilne rolnictwo, które przyczyniło się do powstania złożonych społeczeństw. Również rozwój miast i powstanie sieci handlowych zostały sprzyjane przez Nil. Rzeka była zatem kluczowym czynnikiem powstania cywilizacji egipskiej. Nawet dzisiaj Nil odgrywa dużą rolę w gospodarce państw nadbrzeżnych. Wykorzystuje się najnowocześniejsze technologie, aby korzystać z wody Nilu do rolnictwa i produkcji energii. Budowa tam poprawiła kontrolę nad rzeką i pomaga zabezpieczyć dostawy wody. Mimo to istnieją także konflikty dotyczące korzystania z wody między krajami.
Nil co roku przyciąga wielu turystów, którzy odwiedzają zabytki wzdłuż rzeki. Szczególnie słynne są piramidy w Gizie oraz świątynie w Luksorze. Turystyka nad Nilem tworzy miejsca pracy i przynosi ważne dochody krajom. Ponadto przyczynia się do międzynarodowej sławy Egiptu. Nil stoi jednak również przed wieloma wyzwaniami. Zmiany klimatyczne i zanieczyszczenie wody mogą zagrażać jakości i dostępności wody. Rosnące zapotrzebowanie na wodę ze strony państw nadbrzeżnych pogarsza sytuację. Ochrona Nilu jest ważnym zadaniem, aby zabezpieczyć przyszłość tego regionu.